Witam w Gimnazjum imieniem Macieja Rataja w Żmigrodzie, w szkole stale zmieniającej się. Przybliżę Państwu tutaj wizję i hasło, które nam na co dzień towarzyszy w pracy. Towarzyszy dla naszych nauczycieli, dla dyrekcji szkoły, dla rodziców i dla uczniów. To hasło to wiele możliwości, jeden wspólny cel. Jestem bardzo dumna z tego, że udało nam się wspólnie z rodzicami, z uczniami, z nauczycielami wypracować taki wspólny cel, odpowiadając na pytanie, po co w ogóle jest szkoła. I tu fajnie się stało, że wszyscy sobie odpowiedzieliśmy na to pytanie tak samo, że szkoła jest po to, aby nauczyć młodych ludzi radzić sobie w przyszłości, radzić sobie wtedy, kiedy już właśnie w szkole ich nie będzie. Chcemy, aby uczniowie w naszej szkole, którzy mają dobre pomysły, nie siedzieli cicho. Zupełnie tak samo jak nauczyciele, którzy mają dobre, wspaniałe pomysły, też żeby z nimi wychodzili, tworzyli innowacje, tworzyli jakieś nowe, inne metody na lekcjach, pokazywali, jak można w tej szkole inaczej prowadzić zajęcia. Dlatego też jesteśmy otwarci na wszelkie zmiany, które wychodzą właśnie od ucznia.
W naszej szkole panuje wspaniała atmosfera. Każdy nauczyciel ma bardzo dobry kontakt z uczniami. Mam możliwość uczestniczenia w różnych projektach. W porównaniu do innych szkół nasza szkoła jest bardzo nowoczesna.
W naszej szkole jest tak dużo różnych zajęć dodatkowych, zajęć muzycznych, teatralnych, sportowych, tanecznych i ogrom kółek przedmiotowych.
Posiadamy bardzo dobrze rozbudowane zaplecze sportowe, Orlika, także hale, co pozwala nam osiągać liczne sukcesy sportowe. Każdy ma możliwość rozwijania swojej pasji, ponieważ mamy bardzo dużo zajęć pozalekcyjnych.
Nie ograniczamy się w naszej szkole do wypracowanych metod, cały czas poszukujemy, szukamy nowych rozwiązań. Wszystko po to, żeby uczeń mógł się uczyć u nas łatwiej i żeby nauczyciel też miał przyjemność z wykładanego przedmiotu. Dlatego tak dużo w naszej szkole jest projektów z wykorzystaniem technologii komputerowych i ogromnie dużo jest też innowacji. Taką sztandarową innowacją jest innowacja z języka niemieckiego przeprowadzona w gimnazjum, która cały czas trwa. Polega ona na wprowadzeniu dwujęzyczności do nauczania w naszej szkole. Wychodząc naprzeciw zapotrzebowaniu społeczności lokalnej oraz naszych uczniów, utworzyliśmy liceum dwujęzyczne przy naszym gimnazjum. Naszą przygodę z liceum rozpoczynamy pierwszego września dwa tysiące trzynastego roku.